Siemanko, z tej strony Tomek i dzisiaj gramy sobie w Fall Guys. No i plan na dzisiaj jest taki, aby spróbować cokolwiek wygrać i nie natrafić na złe mapy, które no, no bo, no które po prostu są za trudne dla mnie. Bo na teamową grę, widzowie, to nam się nigdy, to mi, mi bynajmniej na odcinku się nigdy nie uda trafić. No chyba, żebym robił cięcie do, i bym grał tu dwie godziny, to może bym znalazł ze dwie. No, więc zaraz zobaczymy, co tutaj wyjdzie mi z tego. Więc wy zostawcie łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, ponieważ filmy są codziennie. Warto podkreślić. Dobra, a my startujemy. Już widzę, że mi się to nie podoba. Tyle wam <laughs> widzę, mogę powiedzieć, że mi się to nie podoba. Ale ta mapa jeszcze jest znośna. Myślę, że tak szczerze, przez to, że ona jest na pierwszym miejscu, to się to uda. Ale nie, nie gwarantuję, nie? Nie gwarantuję, widzowie. No, uwaga, zobaczymy. No, czy mi się to uda? Biegnę póki co jako pierwszy. Jestem pierwszy. Dobra. Już trzeci. Wstawaj. Dobra, jestem czwarty. Jeżeli wiatrak mi nie zepsuje, to powinienem to przejść. No tak, tradycyjnie wiatrak trochę zepsuł, ale nadal mam szansę. No nie, no jak ty padasz, no nie. Ale to pomiał farta. Jestem piąty, widzowie. Aż mi mikrofon spadł. Jestem piąty, więc tak jakby się udało. Ten wiatrak też jest słaby. No bo... Co? To tak się da? Znowu. O, dobiegnie, dobiegnie i skoczy, skoczył. I bum. I to jest właśnie ta osoba, jedna z osób z fartem, którego ja nie posiadam, czyli ze szczęściem.
Dobra, yy, próba zako- zakończyła się tragicznie dla tego tam burgera. No, więc zostało tylko czterdzieści trzy trzech graczy, graczy, czterdziestu trzech. No i zobaczymy sobie, czy nam się to uda. O, ja, ja, ja chcę to, to chcę. Tak, te piłki. No i po co w ogóle te okienka się wyświetlają? Bo powinny być piłki, a są kółeczka biegające. To jest takie trochę bez sensu moim zdaniem. Bo wyskakujecie coś na dużym ekranie fajnego, a jest zupełnie co innego. To mi się nie podoba. Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Ale te kółeczka jeszcze są znośne. Jakkolwiek, ale już inne mapki nie lubię. Wywrócili mnie w ogóle, co za ludzie. No, jeden wypadł. No nie mówcie, że tam są te. No nie, no, no to, to, to jest niemożliwe. Ja widzę, że twórcy... No nie, daj mi wejść, daj mi wejść. Idź pan, tukan, idź. Widzę, że twórcy co chwilę Fall Guysa utrudniają. No więc to jakby jest to trochę ciężkie. Dobra, skok. Pytanie, czy mi się uda drugi raz przejść. Chyba się uda. Tak, uda się, uda się. No, więc bardzo fajnie. Jeszcze trzy osoby dobiegną. No, udało im się. Niektórym oczywiście. I zostało, ile tam było? trzydzieści coś chyba. trzydzieści dwa? No, dokładnie, dokładnie. Zostały trzydzieści dwie osoby. Teraz mogłaby być teamowa gra, jest idealny czas na cztery na przykład drużyny. To by było fajne. No i oczywiście specjalnie dla mnie finałowa mapka. Biegnij kółka. No, to jest to moja ulubiona mapa, tak. To jest ukochana mapa. Ale naprawdę widzowie, powiem wam, że mi się zdarzyło tylko raz wygrać Fall Guys i to takim przypadkiem. Ale to było przed dodaniem tych wszystkich map. Bo te mapy naprawdę utrudniają. No suń się.
Te mapy utrudniają to bardzo. No i zobaczcie, no i zobaczcie, no i ja próbuję przepchać, oni idą w swoim kierunku. Dobra, to już jest przegrana. To ja się nie będę bawił nawet. Gdyby nie to, że... <clears throat> No, super, super, super. Tradycyjnie się zaczyna runda moja. No tak, tędy jeszcze nie można przejść. No i zobaczcie, jaka nie fair. Jaka nie fair w ogóle rozgrywka. Oni przelatują, a ja nie. No i ja nie przejdę, no. <laughs> To jest, bo jak żeby inaczej. Aj, to jest szok, widzowie. To jest naprawdę coś, czego nienawidzę. No, oni jeszcze mają tu w ogóle jakieś fajne ulepszenia i w ogóle. Dobra, może mi się uda. Jeżeli się nie pomylę w biegu, to może to wygram pierwszy raz. Niby dwadzieścia osób może to wygrać, no to może będę w tej czołowej dwudziestce, o ile znowu takiego błędu nie popełnię na tych spiralach. Uda mi się, dobra. Wierzę, wierzę w to, że się uda. No to już się nie uda. No jak on nie skacze w ogóle? Dobra. Jest mało miejsc. Czy dobiegnę? Czy będę z jedną z tych osób, które mają szczęście i mogą za- i wygrają? Chyba będę ostatni. Jest! Jestem ostatni! Udało mi się, widzowie. Udało się. Ostatnie miejsce. O! Zostało dwóch osób. Wow, szok. Z trzydziestu dwóch dwadzieścia. Czyli dziesięć, nie, chyba osiem? dziesięć czy osiem osób odpadło. Nie wiem, dobra, moja logika jest bez sensu. No, co teraz? Hunt, poluj. Tylko nie okręgi. <laughs> Nie, ja tego nie chcę. Dobra, widzowie, to jest y, runda, którą już na sto procent przegram, bo oczywiście mnie dobijają twórcy Fall Guys. No chyba, żeby mi się udało. No, ciągnij, ciągnij. No jakim cudem, no. Ten niedźwiedź tam <laughs> przeszedł. Nie, no dobra, dobra widzowie, to, to już nie ma nawet sensu, myślę. Zobaczcie w ogóle, jak oni to robią.
No i ta, no ta, no jak on to zrobił? Dobra, nie, koniec. Pana żółtka trzeba zatrzymać. Bo ja tu przegram przez niego. No zobaczcie, ja nawet do tego doskoczyć nie mogę. No, <laughs> tak, no jasne, słyszę. Słyszę, mhm, tak. No tak, jasne. No. Dobra, widzowie, yy, to ja myślę, że już zakończę ten odcinek, bo ja nawet na prostą obręcz nie mogę wskoczyć, bo jestem taki durny. I mnie to tak <laughs> denerwuje, jak oni to robią, te mapy. Zawracaj, nie. No i tak, on mnie odepchnie. Ja go już nie. Ale za chwilę nie wytrzymam. Dobra, nie, ja to się nawet w to nie bawię. Zabieram. Nie ma wejścia. No ty par ten parkurowiec to wszędzie wejdzie. No i tak oto właśnie zmarnowałem y, długi czas. Aha, bo tu stoją, kampią. Ja też tak robię. Sobie tu stanę, o. I będę wskakiwał w obręcze. Gdzie tylko będę mógł. Co za ludzie w ogóle. Jak się stwanili w tym Fall Guys. Podnieście. Bum, przepadł. Jest, udało mi się. No to ja tak jak oni to robią. O, właśnie, dokładnie. Kradnę. Nie ma. Nie, tego bym i tak nie złapał. Ale widzę, że już coraz mniej czasu mi zostało na to. Ciągnę, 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 ale mi się to nie uda. Bum! Nie! Moja, moje kółeczko, moje, dajcie mi je dotknąć chociażby jedno, żebym miał satysfakcję. Nie, no dobra, to jest... I teraz niech mi ktoś wskoczy. No! Ludzie, no halo, ale takich kradzieży to chyba nie ma. No, tradycyjnie widzowie. Ja nigdy nie wygram Fall Guys, więc jeżeli wam się podobał odcineczek, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, no i do następnego odcinka. Cześć!